Dobry wieczór, witam Was z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, miałem już nie nagrywać, ale no dzisiaj to, co pokazał rynek kryptowalutowy, myślę, że nauczy wielu pokory i cierpliwości. I nie tu, żebym się tu wysmętniał, użalał, czy nie wiem, jak robił komuś jakieś tu wykłady, ale to, co ja powtarzam na moim kanale już od dawna, że mm, te wszystkie wykresy, te wszystkie kreski, kółka, mm, nie wiem co jeszcze, to można sobie wsadzić w dupę za przeproszeniem. Mm, I to, co ja powiedziałem, że rynek rządzi się swoimi prawami, każdy, mm, kto ma trochę oleju w głowie, umie, umie bez, określić swój plan na inwestycje w kryptowaluty. Nie tak dawno, bo w październiku pamiętam, jak ustawiałem moje pozycje na Bitcoinie w okolicach pięćdziesięciu tysięcy czterdziestu siedmiu, tam chyba jeszcze było czterdzieści pięć, nie pamiętam dokładnie jak to było, aczkolwiek te pozycje były ustawione i czekały. Nie, nie, niektórzy by pukali się w głowę, mówili, no co ten rekin mówi, przecież tu Bitcoin, przecież e, wszyscy przepowiadali, wróżyli przyszłość Bitcoinowi, Bitcoinowi zaraz na początku grudnia osiemdziesiąt tysięcy, a on dzisiaj zaliczył czterdzieści dwa tysiące. Moi drodzy, żeby nie być gołosłownym, to przejdźmy do tego wykresu, bo na tym e, chciałbym oprzeć dzisiejszy odcinek swój i powiedzieć kilka słów, myślę, e, bardzo istotnych. Tak? Możemy ciągle słyszeć, ciągle słuchać na różnych kanałach, dlaczego ten Bitcoin teraz pada, po co, że to manipulacja, że to zrzucili grube ryby, że to, to, że to tamto i tak dalej. Do każdej, do każdego wydarzenia da się dobrać jakąś teorię. Teoria jest prosta, moi drodzy. Ktoś zrealizował po prostu swoje zyski w odpowiednim momencie, skasował tych wszystkich ludzi, którzy grali na dźwigni, bo myśleli, że już chwycili Pana Boga za nogi i udaje im się zarabiać kolosalne pieniądze. No oprócz tego w panice, kiedy rynek zaczął lecieć w dół, zaczęli wyprzedawać panikarze to, co mieli w portfelach, tak? Gdzieś oglądałem u jednego z youtuberów, że zostało przepompowanych dosyć spora pokaźna liczba bitcoinów w ostatnich dwóch dniach, trzydzieści pięć tysięcy bitcoinów na, na ten rynek. Ktoś robi tutaj zaraz, że to już te bitcoiny, które miały z M T Goxa, pewnie ktoś sprzedawał, że to, że tamto. Słuchajcie, nie ma takich tak naprawdę wiarygodnego źródła, które potwierdzi to w stu procentach. Tak jak powiedziałem, do każdego wydarzenia można dobrać sobie określoną teorię i się jej trzymać. Ja powiedziałem wyraźnie, moi drodzy, jeżeli ktoś ma e, konkretnie określony plan inwestowania w kryptowaluty, to powinien mieć konkretnie określone swoje punkty wejścia. I można na te punkty wejścia czekać miesiąc, dwa, trzy.
Ale jeżeli ktoś ustawił, bo dzisiaj napisał do mnie jeden z moich widzów, że po tym jak ja ustawiałem czterdzieści siedem, on ustawił czterdzieści dwa tysiące z hakiem bitcoina i mu się otworzyły te pozycje i dzisiaj zakupił. I moi drodzy, to nie jest wymysł mój, to nie ja kieruję tym rynkiem i nie ja wydaję pewne polecenia, tylko po prostu e, doświadczenie i pewne obserwacje pozwalają mi określić pewne wa-, pewne zdarzenia, które mogą się wydarzyć. To, co ja powiedziałem, psychologia rynku powoduje to, że w pewnym momencie rynek odreagowuje i nie ma na to siły mocnych. Tak jest z Shibą, tam wiadomości są po prostu mega, gdzie oni już nie podpisują i gdzie oni nie mają być wykorzystywani, a ten kurs leci w dół. I co z tego, że billboardy wiszą na jakichś, nie wiem, Bóg wie, ulicach Stanów Zjednoczonych o mega wielkich, e, powierzchniach, jak po prostu ludzie, którzy w panice widzą, co się dzieje, po prostu to sprzedają, nie patrząc na to, czy tracą, czy nie. To jest psychologia rynku, to jest zachowanie pewnych osób i nie da się przed tym gdzieś uciec, tak? To możemy tylko sobie marzyć o tym wszystkim i gdybać, gdyby coś było inaczej, tak? Zobaczcie, dzisiaj jeżeli ktoś ustawił pozycję czterdzieści dwa tysiące, już nie mówię, że tam trafił w ten punkt czterdzieści dwa sześćset, ale miał ustawione czterdzieści cztery tysiące, czterdzieści pięć tysięcy. To dzisiaj, moi drodzy, po całym dniu, kiedy o szóstej trzydzieści mniej więcej to wszystko miało punkt kulminacyjny, ja kończyłem wtedy pracę, z, z nocnej zmiany po prostu schodziłem, no to e, można było rzeczywiście otworzyć tę pozycję. Dzisiaj ma cztery tysiące praktycznie już w kieszeni, tak? Ktoś powie, no co to jest cztery tysiące dolarów na bitcoinie, tak? Ale moi drodzy, cztery, jeżeli ktoś zainwestował, to będzie około, bitcoin był około szesnastu, to jest siedem osiem procent teraz już ma na czysto, czyli od każdego tysiąca ma osiemdziesiąt dolców na czysto. Myślę, że będzie to się teraz do pięćdziesięciu tysięcy spokojnie to przekroczy, a więc będzie można zrobić dziesięć procent w ciągu praktycznie jednego dnia. Jeżeli dla kogoś sto dolarów w ciągu jednego dnia od każdego tysiąca jest mało, no to uważam, że no, jest multimiliarderem w tym momencie, tak? I nie powinien w ogóle się przejmować takimi spadkami, bo jest po prostu zarobiony jak kurnik po wypłacie. Analizując to, co dzieje się na rynku kryptowalutowym, i mówiłem to w moich poprzednich filmikach, które dla niektórych są nudne, bezproduktywne i tak dalej, to, co dzisiaj się wydarzyło, trzeba przewidywać, moi drodzy. Mówiłem to, nie ma co się napalać, nie ma co patrzeć na to, że Metaverse teraz zaistniał i tak dalej. To zobaczcie, po ile pospadały te projekty Metaverse, które były nabombowane do granic możliwości jeszcze. I uważam, że właśnie przez ten pryzmat E, tej świadomości, jak widzimy, że coś jest naprawdę mega, już mega wysoko, no to powinna nam się zapalać czerwona lampka i nie wchodzić tu. Mówiłem o na przykład MetaHero, bo ktoś do mnie napisał, że niedawno kupił MetaHero, dzisiaj jest trzydzieści procent do tyłu i głupio mm, na to patrzeć, tak? A niedawno pojawił się w świecie kryptowalut. Przecież ja mówiłem, czy Gryn jest e, człowiekiem charytatywnym i będzie rozdawał wam pieniądze za darmo? Myślicie, że wam nadaje wszystkiego, że jakikolwiek projekt kryptowalutowy to nie wiem, to jest Caritas i pójdziecie tam z torbą i dostaniecie paczki, dary jakieś. No ludzie, zdajcie sobie z tego sprawę, że to są firmy, to są projekty, które mają na celu zarabianie pieniędzy. Nie, nie dawanie pieniędzy, to waszych pieniędzy zarabianie. Oni tam nie wkładają nawet grosz, grosza. E, przykładowo, bo to, co e, proponują na samym początku, e, ten kapitał, który e, wkładają na zaistnienie na początku na rynku, na reklamę, na ten hype, który to raz, dwa, trzy im się to wszystko zwraca, a później jest tylko e, chęć jeszcze większego ściągania z rynku. Patrzcie na to, jak ktoś obiecuje złote góry, tak naprawdę bez żadnego pokrycia, potwierdzenia tego, że to rzeczywiście zaistnieje, ktoś sprzedaje wam jakąś wiadomość, która, nie wiem, mówi o tym, że e, po prostu dupę niedługo nie trzeba będzie wycierać papierem, ale będzie po prostu ona, nie wiem czy wycierana, bo jest podmywana już, ale będzie jeszcze jakaś inna technologia, która będzie suszyła, nie wiem co jeszcze robiła. No to dopóki to nie zostanie uruchomione i, i nie będzie to produkowane na całym świecie, wykorzystywane, to jest tylko trza obietnica. No naprawdę. Nie wiem nawet co powiedzieć, bo jak patrzę teraz na te różne inne filmiki na różnych kanałach, to każdy mówi po fakcie, że co, co jest, co się wydarzyło, to rynek uczy pokory. Ja powiedziałem to już, nie wiem, piętnaście filmików temu, dwadzieścia filmików temu. Cierpliwość, pokora, dobry plan, przemyślane wejście, ustawienie swoich pozycji wejściowych i, i żeby mieć ten kapitał na takie właśnie ewentualności, które się dzieją w świecie kryptowalut. Mam gdzieś trzydzieści procent tego kapitału, ustawione pozycje, już naprawdę optymalnie mówię, że gdzieś tam nawet co się wydaje po prostu niewyobrażalne w czasie takiego wzrostu, tak? Ustawiam gdzieś pozycję, patrzę, gdzie to może wejść. Ja mówiłem czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, no i moi drodzy, to nie jest, jak jeżeli ktoś się cofnie i zobaczył e, e, październik z Bitcoinem, to tam ja to mówię wyraźnie, tak? Ile miesięcy temu to było? No załóżmy dwa miesiące temu. Ale kto ambitnie wyczekał, to zakupił i ma dzisiaj. Tak samo jest z Ethereum, trzydzieści sześć tysięcy z hakiem, można było ustawić tą pozycję, była ona do przewidzenia, można było to zobaczyć rzeczywiście na tym wykresie, że tam będzie pewien opór i, i pewne czterdzieści dwa, nie sądziłem, że aż tak Bitcoin zejdzie nisko, naprawdę liczyłem na to, że czterdzieści pięć będzie tym hamulcem, który zadziała, no bo tu możemy zobaczyć, zobaczcie moi drodzy, Ja tu wezmę może na jedno weekendowy, może będzie to lepiej widać. Zobaczcie, ja tu liczyłem na to, że ten Bitcoin gdzieś się zatrzyma tutaj w tej płaszczyźnie. O, tu jest czterdzieści dziewięć, ale tu chyba było gdzieś na czterdzieści, o, tu jest czterdzieści pięć dziewięćset. Ja więc, więc myślałem, że tu gdzieś będzie ta granica oporu, a ona spadła jeszcze niżej. Zobaczcie tutaj, e, nie wiem ile tu jest, zaraz dokładnie zobaczymy. No ja tu właśnie liczyłem na to, a ona poleciała aż, moi drodzy, tu do, do tego, do tych świec, e, gdzie się zaczynały te, te dwie świece e, z knotami, tak? czterdzieści dwa sześćset. E, a więc no, gdzieś to można zobaczyć, gdzieś te opory można by było e, sobie zaobserwować. Ale to jest normalne, jeżeli ktoś pompuje rynek tylko w jednym kierunku, a tak był pompowany rynek Metaverse, gdzie były kolosalne pieniądze ładowane i pompowane projekty, to przychodzi ten moment, kiedy ludzie naprawdę będą je wycofywać. I to, że my dzisiaj mówimy, że Bitcoin spowodował spadek wszystkich kryptowalut, jeżeli zobaczycie, to wszystko leciało, leciało równo. To nie było takiego czegoś, że Bitcoin leciał dwadzieścia, a Ethereum leciało trzydzieści pięć, tak? Altcoiny zawsze idą troszeczkę więcej, bo moi drodzy, na tych altcoinach, które są napompowane, ludzie po prostu, którzy mają już jakikolwiek zysk, tak? Prosty przykład. Zainwestowałem sto, sto złotych w manę, zarobiłem sto pięćdziesiąt i nagle widzę, że ta mana spada do stu trzydziestu, a więc mówię sobie, uratuję chociaż te trzydzieści procent, które zarobiłem i sprzedaję to już po tej cenie. Później zostaje to sto dwadzieścia, później zostaje sto dziesięć, a później już ludzie nawet nie patrzą, że są minus dziesięć, czyli ona już spada na dziewięćdziesiąt, wycofują po prostu pieniądze, żeby jak najmniejszymi stratami wyjść. I to jest po prostu normalna rzecz, normalny cykl. Jeżeli oglądacie różne kanały, to zobaczycie, wszyscy cofają się i mówią, w dwa tysiące siedemnastym roku mieliśmy taką samą sytuację, w dwa tysiące piętnastym mieliśmy taką samą sytuację. I mnie to wkurwia takie porównywanie czegoś. Do czego to porównujesz, jak dzisiaj mamy inną sytuację, inną ilość inwestorów, inną ilość portfeli, inną jakość po prostu świata kryptowalut. Porównywanie to jest, mówię, tak jak porównywanie, nie wiem, czego, bo już nie chce mi się nawet szukać jakiegoś gówna, które można przyrównać do czegoś, bo, bo ludzie są tak, że niektórzy by po prostu gówno spod siebie zeżarli, żeby tylko do czegoś dojść po trupach do celu. I, I taka jest prawda. Są te skoki, są te różne amplitudy, te zachowania rynku. Tego się nie da przewidzieć, moi drodzy. I mówiłem, ci, którzy patrzą tylko i wyłącznie na te wykresy i składają ręce do Boga, całują, nie wiem, po piętach, duży palec, czy nie wiem co jeszcze, e, i wierzą tak ambitnie w to, że ktoś im wyrysuje te linie, te stock to flow, to throw i nie wiem co jeszcze, no to grubo, grubo, grubo się przejadą jeszcze nie raz. Powiedziałem, Cel, plan, ustawienie pozycji i wyjście z odpowiednim zyskiem. I moi drodzy, mam takiego znajomego, który dwukrotnie mógł już sprzedać swoje doty na pięćdziesiąt dolarów, kupował je po osiem dolarów, po osiem dolców. I po prostu wierzy ambitnie w to, że dosiąg-, do, ta cena osiągnie kiedyś sto dolarów. Być może ona dość osiągnie, ale dwa razy mógł już sprzedać to po pięćdziesiąt dolarów, a kupować po, załóżmy trzydzieści. Zobaczcie, dwa razy by miał zarobek praktycznie stuprocentowy. I ktoś mi teraz powie, że ambitnie będę czekał na te sto dolarów, które jest obiecane, które, które gdzieś jest tam prognozowane. Ale ja bym miał już dwa razy po sto procent, moi drodzy. Czyli miałbym już dwieście procent i to dwieście procent to jest od tej sumy, którą on ma, to jest niemały kapitał, naprawdę. Można byłoby już w tym rynku po prostu kupować coś następnego. Więc moim zdaniem te reinwestycje, to znalezienie tego kluczowego mm, sposobu na to inwestowanie jest numerem jeden. Oczywiście ten kapitał, nie mówię, żeby, żebyśmy wszystko traktowali spekulacyjnie. Niech część będzie leżała rzeczywiście w tym bitcoinie na jakiś lat, jeżeli ktoś ma taką potrzebę po prostu i czuje w tym moc tylko i wyłącznie, tak? Jeżeli nie odnajduje się w takim po prostu szukaniu tych dołków i sprzedawaniu na górce, no to niech znajdzie jakiś projekt po prostu i wejdzie w niego i czeka właśnie na tą chwilę, na to, na to zagranie na trąbach od hejnału, że to osiągnęło w końcu sto tysięcy. Ale moi drodzy, jeżeli nawet te kryptowaluty osiągną pewien pułap w pewnym momencie, to nie myślcie sobie, że e, nie wiem, ludzie nie będą chcieli zrealizować zysku, bo jest wiele portfeli kryptowalutowych, które czekają tylko na dany moment, kiedy pojawi się określona liczba e, tych cyferek, e, czyli osiemdziesiąt, sto tysięcy i będzie ogromny, ogromny zrzut. Ktoś może powiedzieć, no ale wtedy ludzie zaczną wchodzić. Nie, moi drodzy, wtedy ludzie zaczną dopiero sprzedawać. Zobaczycie, co się będzie działo na rynku. I to też trzeba mieć gdzieś w swojej głowie, że cofniemy się znowu kilka razy po trzydzieści do czterdzieści procent. I od stu tysięcy to będzie znowu sześćdziesiąt tysięcy, to będzie pięćdziesiąt, myślę. I znowu będziemy brodzić w tej wodzie przez jakiś czas, żeby powrócić do tego A T H. Tak jest po prostu skonstruowany rynek. Tak on może tylko i wyłącznie działać. To nie jest tak, że zawsze mamy tylko wzrosty. Gdzieś by brakło tych pieniędzy, gdybyśmy ciągle realizowali te zyski. No niestety, powiedziałem już to. Tak jest skonstruowany rynek każdy, że ktoś musi stracić, żeby ktoś zarobił. Dzisiaj zarabiają ci, którzy kupowali od tych, którzy tracili. I tym właśnie, tą konkluzją skończę dzisiejszy odcinek. Miejcie trochę oleju w głowie, naprawdę myślcie to, co robicie, a nie czytajcie tylko głupich e, e, wiadomości na grupach sygnałów czy na jakichś innych bzdetnych e, kanałach. Uważam, że Umiesz liczyć, to licz na siebie. Ta dewiza sprawdza się w wielu dziedzinach życiowych. Serdecznie dziękuję za dzisiaj. Cześć.